Defense jewelry, easy to move. Diplomats and trophy wives buying it, no question.
Dobra, ready wszyscy? Próbujemy po cichu. Może się uda.
Zaczynamy z maskami, czy nie?
Znaczy nie pamiętam.
All right, team. This jewelry store has a number of display cases flaunting some medium-range gems and gold.
Wszyscy w cholerę widoczni.
Co jest?
No jest dobra, ready? Wszyscy? To jedziemy. No to jest akurat dosyć nie taka super trudna mapa.
Okay, time for a jewelry hit. We need at least 6 bags. That could prove a challenge, but you guys can do it.
Tu trzeba... No nie wiem, no, tą mapkę dosyć dużo grałem i tu przede wszystkim trzeba się zgrać dobrze czasowo. To jest najważniejsze.
Okay, time for a smash and grab.
Dobra, póki co nie zakładajcie masek. Aha. Tam jest z tyłu jeden ten policjant, tu jest jakaś dziwka.
Jaka zniszczona.
Czekaj, ja już nie pamiętam, on tu się będzie do nas... Nie pamiętam, czy on się do nas będzie rzucał, że my tu jesteśmy.
Jesteś wykrywalny dosyć. Masz 49, on się przypierdoli, nie? Chyba że z boku przejdziesz. Widzisz? Ale do was się będzie czepiał, o, widzisz?
No tak, spoko.
Bo...
No ja wiem, pamiętam.
No, oni nie przeszli.
No dobra, to tak, mamy wejście, tam jedno jest z prawej do tego, drugie jest tutaj. Patrzcie, czy kamery widzicie gdzieś na zewnątrz. Dobra, tu z tyłu jest safe. To safe można wysadzić.
Nie widzę kamery nigdzie.
Patrzcie też przez okna, czy w środku widać gdzieś kamery. Jakieś.
Czekaj, ściągnę tego strażnika.
No a strażnika to w ogóle możesz tak. Dobra, tego strażnika ściągaj, my bierzemy tego wafla tutaj, typka trzeba ogarnąć.
On się na mnie patrzy. Czekaj, niech sobie przejdzie, tutaj go ściągniemy.
Let's get some.
O. Zakładam maskę ruch.
The cops down.
Uważajcie, żeby przez okno was nie zauważyli.
Wiem. Odpowiadam.
Breaking up, but everything's fine.
O Jezu, kurde.
Skus.
Okay, let's
Można z tamtej strony okna pootwierać?
Jak się otwiera okno?
F, musisz podejść F. Dobra, ktoś będzie musiał tu zostać i pilnować tego strażnika. A weźcie w ogóle z jego ciało, weźcie w wor. Zapakujcie.
To jest, co to jest za hostage?
No mój, ja go wziąłem, tu się kręcił.
Stał taki random. Tutaj.
Dobra, on niech tu leży. Ktoś by się przydało, żeby tu przypilnował nasze zdobycze i się rozglądał.
O, w końcu mam celownik normalny.
Dobra, tam jest bank manager.
Bager. <laughs>
Tak, tych okien nie można otwierać. Więc będą mogli usłyszeć, jak się będziemy tam. No nic, jedna osoba niech tu zostanie
Tam z daleka jest jakiś random. No.
i pilnuje.
Ja dostanę.
A my będziemy z tej strony, musimy spróbować wejść.
Kobieta siedzi w środku.
No kurde, nie można tych okien otworzyć.
Uważaj, George.
No dobra, no trzeba się spróbować. Dobra, stójcie przy tym oknie, jak ktoś będzie szedł, to poczekajcie, niech on przyjdzie do nas.
Dwóch tu jest.
Dobra.
Nie, nie za bardzo mogę. Wszyscy mamy broń otwartą.
Nie, nie, ty Bart tam pilnuj. Dobra, dawajcie i po cichu.
The display cases are smashable.
Co mam pilnować? Hosta?
Czekaj, ja mam drilla cichego. Założę drilla. Póki co niech się drilluje.
Let's try to have the drill do its thing without others coming near it.
Dobra, tak.
They'll hear it and get suspicious.
Kamer tu nie ma. W tamtym pomieszczeniu jest dwóch typów, tak?
No, ale nie mogę za bardzo zobaczyć, bo widzę, nie?
No spoko, Bart. No to jeden jest po prawej.
Tak.
Uwaga, wychodzi. Czekajcie, czekajcie, idzie jeden.
I jeden jest.
Dobra, wszedł. Dobra, musimy tego jednego przebiec i go... Poczekajcie, aż ten się przeten.
O chuj.
Dobra.
Prawie, blisko było, co?
Czekajcie, bo on stoi tu przy kserokopiarce w środku. Nie jest, niech jeden z was Mroweq, weź patrz cały czas na drzwi, nieważne co się dzieje. A George, jak możesz patrz na okno, żeby nas od tyłu nikt nie zauważył. Trzeba przebiec się do tego drugiego pokoju i tego obezwładnić wafla. Tylko że tu w przejściu stoi jeszcze póki co jeden jakiś debil. Przy kserokopiarce.
Tutaj cały czas ta laska stoi. Nigdzie się nie wybiera.
No kurde, idź stąd. Kurwa, stoi gościu w samym środku. Może tu coś ciekawego jest. Na półkach. Nie, tu nic nie ma, tu nic nie ma. Ktoś gdzieś kogoś widział.
Coś was zobaczył.
Na zewnątrz. Dobra, mam go.
Nie mnie.
No przez okno nas zobaczył. No spoko, mam go.
Głośny drill zrobisz?
Idę ci z nowym tym. Bart, idę ci z nowym stage'em.
Mhm.
Uważaj na okno. Dobra, przebiegłem.
Gdzie on jest?
No tu jest host.
No ten mój tutaj się położył.
Come with me.
Dobra, weź wyjrzyj Mroweq, jak możesz, czy dalej ten gościu stoi przy tej kserokopiarce.
A jak ty bierzesz hosta? Ogłuszasz go, czy od razu go związujesz na ziemię?
Nie, najpierw go związujesz, a później klikasz jeszcze raz F i masz move.
Nie ma go. Poszedł gdzieś.
Ale tak, to ja rozumiem, ale jak to zrobisz, że nie robisz hałasu?
Poszedł gdzieś ten z przejścia?
Bo jak nacisnę F, to on się drze, nie?
Nie widzę go przy ksero.
No tak, ale to jest tylko bardzo blisko. Dobra, masz drugiego hosta. Nie widzisz tego przy ksero?
Nie ma go.
Nie widać go?
Nie, nie.
No dobra, to we dwójkę zraszujemy ten drugi pokój i trzeba tą babkę zatrzymać.
Może zobaczyć wyżej to.
Gotowy? Dobra, pusto, dawaj. 3, 4.
On the ground!
Come with me.
On the ground! And stay down!
Dobra, weź ją za ten. Dobra, niech ktoś trzyma korytarz cały czas. No weź ten, dobra. Weź Mroweq. Rozwalaj te, pomóż George'owi spakować te rzeczy.
Hości nie uciekną, jak są związani?
Mogą tam, nie wiem, czy mogą próbować. Nie pamiętam. Coś jeszcze jest? Nie, tu jest pusto, dobra. Rozglądaj się na boki, żeby cię nikt nie zauważył z boku. No dobra, to tu mamy wszystko, tak?
Wiertło.
Wiertło padło.
Czekaj, ja jestem od tej strony, jak chcesz przychodzić.
Uwaga, w środku jest, cały, przy kopiarce jest ten typek nadal.
Znowu?
No, wrócił. Uważajcie, bo on może iść do was. No dobra.
On jest ten drill cichy.
Teraz nie wiem, czy my wprowadzimy tych hostage'ów z zewnątrz do środka przez okno. Czy oni przejdą? Może...
Da się.
Bo dobrze by było mieć ich wszystkich w środku.
Ty, nie wiem, może też.
Nie wiem, no można spróbować. Dobrze by było mieć ich wszystkich w środku.
Follow me!
Dobra, tak podnoszę tego.
Come with me.
Możemy spróbować.
Torbę też mam wziąć?
No możesz wziąć na wszelki wypadek. Jak cicho, to cicho.
Nie, nie, nie przejdzie.
Nie, naokoło idzie.
Idzie dookoła, cofnij go.
Dobra, safe otwarty. No nic, no to będziesz musiał chyba tutaj zostać z nimi po prostu. Albo olać ich.
Za rogiem rzuć. No, na razie tam na glebę ich połóż.
Come with me! Move it!
Tu za rogiem.
Musimy we czwórkę zeszturmować tą główną salę, nie? I jeden od razu z was, ktoś od razu z was będzie musiał wejść.
No.
Come with me!
Ktoś z was będzie musiał od razu biec do okna i patrzeć na zewnątrz na ludzi. I jeśli coś, to krzyczy i nie wiem, dobra.
Bierzemy już to, czy nie?
No to już można spakować na wszelki wypadek, to będą dwie torby.
Mhm.
Dziękuję.
Jestem gdzie przy kopiarce, bo nie wiem.
Nie ma. Dobra, okej. Czyli tak, wbiegamy do głównej sali. Georgiu, ty podbiegasz do okien od razu, biegniesz od razu do okien i patrzysz, czy ktoś z ulicy nie będzie. Jeśli ktoś będzie jakiś łomot na ulicy, to krzyczysz.
Get down on the ground!
Dobrze, jednego mniej, weź ktoś go skuj.
Ja swoje.
Albo dobra. Wiecie, bo ja nie mam kabli jakby co. To ja podbiegnę, ok?
No.
Ja nie mam kabli. Ja podbiegnę do tego, będę patrzył na ulicę.
Follow me.
Jeśli coś się będzie działo, to krzyczę i Mroweq od razu ty do mnie podbiegasz, ok? Pomóc mi, żeby ogarnąć ulicę.
Follow me.
A reszta zajmuje się środkiem, czyli Bart i George, wy musicie środek wszystkich zakładników ogarnąć i wtedy robimy już na tego.
Damy radę.
No dobra, gotowi wszyscy?
Tak, wchodzimy od razu, tak?
No dobra, 3. Stawcie się, dobra, 3, 4.
Get down!
Get down.
Down on the ground. Everybody on the ground!
Get down on the ground.
On the ground!
And don't try anything.
Don't do anything.
Nobody move! You stay where you are.
Yo, no phones.
Down on the ground, all of you.
Don't stay where you are!
Stay down.
Dobra, cicho na ulicy.
Wiążę go.
Póki co skuwać i rozpoczynać ten.
Nobody move!
Be cool.
Everybody stays down.
Kraść, kraść.
Nobody move.
Don't move. Nobody go anywhere.
Pilnuj.
Everybody stay where you are. Stay.
Don't even breathe. Yeah, I'm serious.
Dawaj, George, pomóż im ten.
Hold your breath.
Pakować, nie?
No, no.
Jedna, dwie torby z tyłu są.
Get those bags to the car.
Be quiet.
No, dwie torby z tyłu.
Stay down.
Uwaga, gościu przychodzi nam pod tym.
Nobody move.
In that dirt, dude.
Dobra, dawać, dawać.
Down!
Szybko, chodź ktoś na zewnątrz.
On the ground!
Wszyscy.
Move.
What I say? Stay low.
No movement.
Jestem, jestem.
Get down on the ground!
Don't move.
Po lewej tam, po lewej na ulicy, daleko.
Everybody stay down.
Ale tych nie pilnujemy w sklepie?
Move.
Ktoś zwolni, ktoś zwolni.
Dobra.
The police have been alerted and are closing in.
Dobra, szybko, pakować i wynosić.
They'll be there any second.
Down!
20 seconds. Cops closing in.
Policjanci są już?
Don't act dumb.
Ja pakuję torby.
No, pakować. Ktoś z zewnątrz niech przyniesie.
Dobra, cztery torby już mam.
Ktoś te z daleka niech przyniesie, te z tyłu niech ktoś przyniesie.
Don't act dumb.
Gdzie mamy samochód?
Samochód odjechał gdzieś.
Odjechał ten samochód nasz?
No.
Ta, ale tutaj... Jeszcze tu są do spakowania dwie torby, nie?
A, on przyjedzie zaraz na nową rzecz, na nowe ten. Dobra, musimy się bronić. Popakować wszystko.
Stay down.
Upewnijcie się, że wszystko jest i przynieśmy wszystko tutaj.
To chyba jest 8.
Dobra, ja idę po te torby na tyle.
Ja już się zebrałem, jedno biorę.
Okay.
Ile toreb, no?
Nie bronimy się póki co. Dobra, wszystko jest popakowane na pewno? No to strzelamy w nich, no nie ma co.
Co robi ten pan? Jak przeszło tutaj jeszcze coś chyba, tak?
Jest, uwaga, taser.
It's a fucking taser!
Paralizator wbiega, dwóch.
It's a motherfucking taser!
Careful now.
Po głowach, po głowach.
Nie ma go.
Dobra.
Kurde, ile tych toreb tutaj jest? 10.
No bo to jest trudniejszy tryb. FBI weszło, uwaga. Rozstaw, jak masz rozstaw amunicji ktoś.
Nie ma, mam miny.
Mroweq ma.
They're coming.
Dzięki.
Jeszcze tutaj jest torba. Nie zauważyłem.
The police just freed a civilian. We gotta focus on the civilians.
Z tyłu tam tych cywili, z tyłu wchodzą, z tyłu wchodzą, uwaga.
Dobra. Ja przód będę bronił.
Escape car's there. You need to be down the chute soon, fellas. Hurry.
Dobra, jest samochód, ale musimy przeczekać szturm.
Gdzie amunicja leży?
Tutaj przy...
Dobra, mam.
Poczekajmy szturm. Przeczekajmy i będziemy chyba musieli wyjść tylnym wyjściem po prawej.
Dobra, torbę czy nie?
No, już możemy powoli je przenosić. Niech dwie osoby stoją bronią, a dwie niech przynoszą.
Mhm.
Do tylnego lewego pomieszczenia.
Grenade! Nothing more annoying than smoke.
Snipers are here. You can't stick around. Movement in the alleys. Stay sharp.
Z tyłu mają ruch.
Follow me quickly.
Kurde, pas powstał.
Są ci, uwaga. Asasyni, kurwa. Specopsy. Dobra, jak skończy się asalt, to teraz będziemy musieli wychodzić alejką. Z tymi torbami.
Dobra, ucich asalt zaraz się skończy, podejrzewam. Z tyłu są, z tyłu, uwaga. Torby biorą, torby biorą.
The police are retreating.
Dobra.
You should feel good.
Cofają się. Dobra, chodźcie, wychodzimy.
You're making good progress, so get cracking.
Wszystkie torby są?
Już.
Stay down!
O kurwa, uwaga na snajperów. Snajperzy.
Biorę torbę.
Dobra, każdy niech bierze torbę i idziemy w prawo.
Biegnę, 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 biegnę. Jedna zablokowana.
Dobra, dawać, dawać, wszystkie weźmiemy spokojnie, zdążymy.
Tam na ulicy.
No, po następne biegnę.
More snipers are moving in.
Rzucać, rzucać. Rzucanie toreb jest lepsze niż ten. Snajperzy nowi, uwaga.
Ale ostrzem.
No, trzymaj się tam. Aha, i cofajcie się, jak tylko pancerz wam zdejmie, to od razu się chowajcie. Polać już zakładników. Bierzemy tylko kasę.
Wrzucam.
Dobra, ja mam ostatni worek, idę.
Okay, that's all we need.
Ale bierz coś tam, nie?
Get ready, guys. I'm coming in.
Bierzemy. Wchodzą.
Dobra, szybko, szybko do samochodu.
Blood. Can somebody paramedic?
Zrzucać i wbijamy się. Dobra.
Jest.
Zajebiście.
Jedno ładujemy.
I z tą torbą.
O, wszystko ma.
Some pretty sweet snatch and grab back there.
Co? Nie, tamta ostatnia torba to był trup.
I bet they're going to invest in better security measures. Or close.
Tamta ostatnia torba to trup był.
Not our problem.
No to spoko.
No dobra, teraz musimy jeszcze uciec. Czyli już bez tłumików. Bez tłumików, full damage. Najlepsze opancerzenie, jakie macie.
Pancerze sobie weźcie.
Najlepsze pancerze i broń z największymi obrażeniami.
A da się to tutaj zmienić?
Mhm.
Ta, masz loadout.
W menu?
O Boże, jaki ty masz pancerz, nie? <laughs> Co ty jeździsz w ogóle?
Co? Ja?
No.
Ja jestem technikanem.
I taki pancerz masz na technice?
Mhm. To jestem ostatni i... Znaczy jestem jeszcze mocniejszy, ale on jest dla berserkera, nie?
Przedostatni, nie? No. Go.
Dobra, wszyscy gotowi?
Tak.
Jest teraz problem, bo musimy aż 8 toreb przenieść.
Co?
Wszystkie torby nasze musimy przenieść.
Ale
Dobra, dawać zakładników. Tych, którzy są w pobliżu, brać. Zawsze to nam trochę pomoże. I musimy te torby gdzieś zanieść.
Gdzie chowamy?
Nie wiem, co po nas, czy samochód, czy helikopter.
Czy wrzucamy do samochodu?
Nie, nie, tutaj do jakiegoś tego budynku. Chodźcie, tu jest jakiś ten budynek.
co do tego tutaj dużego?
No, tu w tym... O Jezu, to jest zamknięte. W dupę, no.
A kierowca jest zabity w aucie.
A my nie możemy prowadzić?
Nie. No nie wiem, gdzie samochód przyjedzie, no. Gdzieś, gdzie się będzie łatwo bronić. Dawajcie tutaj w tą alejkę i tyle.
No wszędzie otoczyli, no.
A.
Ej, do samochodu możesz schować.
Przynosić kasę lepiej.
Już niedługo on będzie. Za 2 minuty on będzie. Bart, może wyjdź i strzelaj komuś tam.
Strzelam to.
Musimy się zabrać z tego samochodu, bo tu jesteśmy odsłonięci, nie?
Dobra, przynosić.
I tutaj jesteśmy jako tako osłonięci. Dobra, minuta jeszcze.
Dwa magazynki mam.
Kurwa, cywil przebiegł w bombę, no ja pierdolę.
No, i tak każdy jak one biegną debile, nie?
Tu jest samo, nie?
No to naciskaj chętnie, żeby nie było
I na pewno tych przebiega bez strzelaniny, nie? Jako cywil, nie?
Nie no wiesz, on tam taki który nie wiem co robi, nie? Ammo masz? Dobrze, ostatni
No, ale każdy cywil to idiota, a nie ostatni. <laughs>
Wiem.
Wiesz, on nie wie co ma robić.
Dobra, jest. 70 metrów w lewo. Dobra, przerzucać się od samochodu do samochodu.
Do tego białego może, co? Do tego białego tam wrzucać.
Jak nie macie tych pancerza, to się chować.
Cały czas dostaję, non stop mi kurwa.
Już cię podnoszę.
Z przodu. A, nic nie widzę, dobra.
Już cię podnoszę też.
Thanks.
No, dobra. Niosę, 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 niosę.
Jeszcze dwie torby zostały. A tu jest ciężko.
Wiem. Znowu padnę, wiesz? Trochę ci pomogę.
Już ci pomagam.
Nie mam ammo.
Kurwa, ile ich leci z prawej.
Thanks, brother.
Widzę.
Cofnijcie się tu, jeden z was. Kurde, potrzebna jest tam pomoc, bo się zatrzymaliście w dymie, a my jesteśmy tu uwięzieni, nie możemy się ruszyć praktycznie.
Za połąkiem się schować, wiesz? Uważaj.
Torby biorą, torby biorą. Dobra, dobra, teraz jest chwila.
Bierzemy jedną na drugą. Jazda.
A ja już nie żyję, nie?
No jak masz pancerz przecież. Jeszcze. Musisz uważać na ten pancerz.
Dobra, ja padłem.
Gdzie jest pancerz? A.
Zaraz ci pomogę, jak mi się pancerz Jak mi się pancerz odnowi.
No. Ja leżę, ten dosyć mocno oberwałem.
Padłem.
Już, Bart, idę.
Ale co to jest a point of no return?
No za 2 minuty on odjeżdża i zostawi nas.
Hey, thanks, brother.
Ja niosę jedną już. No.
Dobra, musimy część torb zostawić, bo nie damy rady.
Pytanie, gdzie to jest? I z torbą poleciałem.
Jest napisane, za ile wyjdziesz?
Ta 3,5 minuty.
A, no to już nie. Dobra, ej, bierzcie, już nie cofajcie się po torby, bo została nam minuta 20.
Jedna jest dalej, dosyć tam doniosę trochę. A tu jest.
Tutaj, ej.
Ty, damy radę.
No mamy minutę, więc... Oni kradną nam torby, kradną nam torby.
To weź jeszcze jakąś torbę. Ja myślałem, że to tam dalej, gdzieś za budynkiem. A, widzę.
Od tyłu, uwaga, od tyłu. Mroweq, schowaj się.
Ile jeszcze musicie torby przynieść?
Nie, dobra, nie damy rady już, nie damy rady.
Weź podnieś George'a torbą.
Tam jest torba ze mną.
Ja może wejść do samochodu.
Taka bliżej.
No tak, ale z prawej nas wybiegli nam, kurwa, jest cały oddział z prawej, no.
Ja.
Poza tym mamy 20 sekund.
Ile tam?
Ja już nie mam amunicji nawet, dawaj, nie, nie, nie.
Wsiadaj, wsiadaj. Ja wsiadam do samochodu.
A starszy torby to?
Musimy poczekać, aż George zginie.
Jeszcze minutka, sekunda. Dobra.
Za bardzo się rozdzieliliśmy.
No.
No ale nie mało się zarobiło, więc.
Materiał.
Medium suppressor.
A to jest fajne.
Medium suppressor.
To jest bardzo. Co jest Merkury? To jest co?
Materiał, że możesz sobie zrobić na przykład maskę z tego i.